Samolotów, statków, bo ludzi to wiemy, że 7 tysięcy, ale tego sprzętu ile?
Jeżeli chodzi o zaangażowanie sprzętu, biorą udział samoloty z pierwszego i drugiego skrzydła lotnictwa taktycznego. Będą to samoloty Su-22, samoloty MiG-29 i samoloty F-16, a także samoloty transportowe CASA, które służą do przewozu desantu, do przewozu osób.
Co takie ćwiczenia dają, tak? Bo ćwiczycie co 2 lata.
Ćwiczenia są zwieńczeniem szkolenia, które trwa pomiędzy kolejnymi edycjami Anakond. Anakonda 2010 spina sześcioletni cykl szkolenia i nawiązuje także do Anakondy 2008. W tegorocznych ćwiczeniach przygotowujemy się do obrony terytorium przed, tutaj akurat na Ustce, przed desantem morskim. Zgrywanie systemów dowodzenia systemów walki i koordynację działań.
A krótko, co tu się będzie działo? Będzie desant?
Wojska lądowe, które są przygotowane do epizodu desantu, będą odpierały desant, będą wspierane także przez lotnictwo wojsk lądowych. Natomiast siły powietrzne będą w powietrzu zapewniały osłonę wojskom i będą dążyły do uzyskania przewagi nad przeciwnikiem.
Panie pułkowniku, a te siły, które tu widzimy, te rakiety, które tam stoją, jakie będzie ich zadanie?
Zadaniem tych środków jest niszczenie środków napadu przeciwnika.
Samolot.
Samolotów, ewentualnie jakichś innych obiektów latających w postaci samolotu bezzałogowego.
Okay.
Podpułkownik Robert Kudrak, rzecznik prasowy ćwiczenia Anakonda 2010.
Dziękujemy bardzo.
Proszę.